Także siemano na kanale Bez Celu Na Spontanie. Dzisiaj trochę folii porobimy, bo wleciało coś nowego. Patrzcie. 7 ogórków foliowych. Dwa ostatnie są długie, a reszta jest krótkich. No i co, by trzeba przygotować, nie? Miejsce pod nie. Najpierw sobie szykuję sznurki pod nie, a później będę robił dołki. Sznurki mamy rozwieszone. Teraz czas wykopać dołeczki. O, pod sznurkami. Dość głębokie. Jeden. Drugi. To będzie trzeci.
I tak przygotowane dołeczki zalejemy wodą. Wszystkie po kolei. Wszystkie dołki zapełnione wodą. Poczekamy, aż teraz wsiąkną w glebę i będziemy sadzić ogórasy. Krótkie i długie. W międzyczasie Wam pokażę te wypusty, które ostatnio były pikowane. Z tych pomidorów to były obrywane i zapikowane. I proszę, zobaczcie, nawet liście nie opadły. Jak się ładnie trzymają. Dołeczki nam ładnie powysychały już. Wody wpiły. To lecimy z koksem. Jesteś ciekawy, co się działo dalej? Zostaw łapkę w górę, obsa, jeśli jeszcze nie obserwujesz. No i miłego oglądania. Jutro kolejny odcinek. Essa!